Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Ja byłem małym chłopcem. Miałem tyle lat, co nasz wspaniały chór, który naszą uroczystość uświetniał, kiedy reżimowe media opluwały pułkownika Kuklińskiego, nazywały go zdrajcą, groziły wykonaniem wyroku śmierci. Ja byłem już młodym człowiekiem, kiedy niepodległa Rzeczypospolita przez wiele lat nie potrafiła się zdobyć, żeby należycie, godnie uhonorować pamięć pułkownika Kuklińskiego. Stało to się w końcu. Dzisiaj czcimy wszyscy pamięć generała, tego bohatera, który dobrze wiedział, że droga do bezpieczeństwa Polski i Polaków wiedzie poprzez współpracę z Organizacją Traktatu Północnoatlantyckiego, przez współpracę z NATO, który dobrze wiedział, że nie jest honorem polskiego oficera dotrzymywanie danych pod przymusem przysiąg, danych zbrodniarzom, zdrajcom i okupantom, że ponad wszystko ważniejsza jest wierność Polsce. Wiedział również, że być może przyjdzie mu zapłacić za to, co zrobił, największą cenę i wszystko wskazuje na to, że tą cenę zapłacił. Mówię tu o losie jego rodziny. Szanowni Państwo, cześć i chwała temu bohaterowi.
Ryszard Kukliński, generał Ryszard Kukliński był pierwszym polskim żołnierzem w NATO, więc nie ma chyba lepszego miejsca na to, jak miejsce przy szkole, która jest jakby pokazaniem tego, czym dzisiaj NATO również w wersji praktycznej oznacza w naszym części w wolnym kraju Polsce. Ja pozwolę sobie jednak zauważyć, że to właśnie już w tej wolnej Polsce przestaliśmy mówić pułkownik Kukliński, a mówimy generał Ryszard Kukliński. To bardzo ważne, aby to podkreślać. Oczywiście generał Ryszard Kukliński nie był postacią oczywistą. Dyskusje o ocenie postępowania będą się toczyły. Dla mnie osobiście jest bohaterem.